Siemano, yo, siemano, z tej strony Bartek Matuszek. Dzisiaj będzie odcinek z nowej serii, jak jest Roblox. Witamy Was na kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Pet Simulatorze, tak jak widzicie na kamerze. Pokażę Wam, jak łatwym sposobem zarobić, zarobić gemy. To tak. Przechodzimy dzisiaj do, ta, przechodzimy dzisiaj do takiej maszyny. Bo ja muszę sobie odebrać tutaj ze trzy, jeszcze trzy godziny, dobra. I przechodzimy na trading plażę, widzowie. Na trading plażę przechodzimy. Bo tam właśnie jest ten sposób. Pewnie większość ludzi się pyta, jak zarobić gemy, jestem biedny, posiadam sto tysięcy gemów, posiadam milion gemów, chcę mieć huge'em, chcę mieć wszystko. Yy, to tak. Ja na przykład nie mam huge'y, bo to zacząłem tą nową, miałem takie pety, sobie założę. Ja mam takie tam sklety. Mm. A, i tu jest właśnie ten sposób. Przechodzicie do terminal, wbijacie przedmioty, albo kupujecie to. Zaraz wam pokażę. Kupujecie tutaj, potaniało troszkę. Kupujecie tutaj. I kosztuje tyle za to jest. Dobra, już mu wykupiono. Jak widzicie, łatwo schodzi. I tu masz za dwanaście koła. Aha, bo to są te, dobra. Tutaj nie kupujcie tego, nie kupujcie. Nie polecam, nie polecam. To idziecie jeszcze raz. A nowa seria z G T A będzie taka dowalona jak... Jak widzicie, G T A już mi się instaluje. Nowa seria będzie tak dowalona, że to szok. Widzowie. No. Ile? czterdzieści dziewięć koła. No, ale zła cena. Pamiętajcie, widzowie, żeby się nie nabrać właśnie, bo takie se robią i tak wykorzystują ludzi i potem osoba się nabierze i... No i co? I potem smutek, że przewalił kilkanaście gemów, to więc... Ludzie, no nie dajcie się nabrać.
A i przed tym wszystkim zapomniałam powiedzieć, że wbijajcie, dawajcie subskrypcje, łapki w górę, no i tutaj też łapki w górę, no i wbijajcie subskrypcję, łapki w górę, kliknijcie dzwonek pod tym. Dobra, co ja gadałem, to się wytnie, sorry. Dobra, nie liczyło się, to nie umiem wycinać. A jakby ktoś się chciał zgłosić do montażysta, jako montażysta, to piszcie tutaj pod, na czacie, ja wybiorę jedną osobę z was. I przepraszam, że się zająkałem. Więc widzowie, wbijajcie, no. Tak. I patrz, dobra cena, dobra. Dobra, całkiem dobra. I patrz, bierzesz? Nie, dobra, nie. Patrz, jak się wysprzedają, zobacz, jak to leci. Zobacz, jak to leci. Zobacz, jak się, zobaczcie, jak to leci. Hmm. No bo pewnie będzie problem z weryfikacją, ale uda się to naprawić. B M W, B M W. Ale uważajcie, bo się czasem zepsuje. O, pinata. To jest na parkiecie. No, dobra. To kupcie tu wszystko. I to jeszcze nie koniec, bo to jest mało. Jeszcze szukamy trochę.
Ale mówię wam, ta seria z G T A będzie taka dowalona. Normalnie szok. Mogę wam zdradzić, jak się ta seria będzie nazywać. G T A Dzielnica jeden. A druga seria to też będzie z G T A i ona się będzie nazywać G T A Policja. Police, G T A Police, dokładnie. Więc widzowie, odcinek z G T A Police będzie ju, no tak jak mi się zainstaluje ten. Około, tak, tak szczerze powiem. G T A. Życie policji to będzie w tym. Tylko to będzie z, żyć G T A Policja, no. Dokładnie. Bo ja zrobię G T A Policja Polska i Policja Amerykańska. To będzie tak, że na, jak na pięćdziesiątym odcinku z G T A Policji przetransportuje się ten nasz główny bohater, którego nie powiem imienia, się przetransportuje do Los Angeles, Los Santos dokładnie, i tam będzie żył. I tam będzie w policji. Wiem o tym, że to jest związane z ruchami, ale to zupełnie coś innego, zobaczycie. A widzowie, jeśli wy chcecie wbić na nagrywki, być... Ty... Być na, jeżeli wy chcecie, widzowie, być na nagrywkach, wbijajcie do linku pod, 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 pod niżej. Tam będzie przystępna rekrutacja, która trwa około minuty. Nie trzeba się znać na V-menu, tylko będę musiał porozmawiać po prostu na chwilę z wami, więc wbijajcie w link poniżej. A my przechodzimy dalej. Dobra. Ile tego mam jajek? dwadzieścia dwa. Więcej nie mogę znaleźć, a czas się kończy. Czasu za dużo nie mam.
Czasu za dużo nie mam. No i przechodzimy tam, ja.